Potoki z góry modlitwy. I rzekł Pan do Mojżesza: wstąp do mnie na górę i zostań tam, a dam ci. Druga Mojżeszowa dwadzieścia cztery, dwanaście. A my, będąc z Nim na świętej górze, usłyszeliśmy ten głos, który pochodził z nieba. Drugi Piotra jeden, osiemnaście. Ten fragment zawiera wyjątki z wypowiedzi dwóch tubylców z Indii. My w świecie zachodnim musieliśmy przyznać, że niektórzy tubylcy z Afryki, Indii, Japonii, Chin zawstydzają nas w ich oddaniu się Bogu. W górach potoki płyną w dół i same wycinają swoje koryta, ale na równinach ludzie muszą kopać kanały, aby mogła przepływać woda. Podobnie z tymi, którzy żyją na wyżynach Bożych, bo tam Duch Święty sam otwiera drogę według swojej woli, podczas gdy ci, którzy poświęcają mało czasu na modlitwę i społeczność z Bogiem, muszą sami ciężko pracować i organizować z bólem. Singar Singh. Daniel Smith w krótkiej biografii Singha pisze o życiu tego człowieka na górze, sam na sam z Bogiem, i opisuje, jak strumienie energii duchowej wypływały z jego życia i nawadniały równinę poniżej. Dużo podróżowałem po świecie, ale nigdy nie widziałem u żadnego innego człowieka takiego życia modlitwy. Singh wstaje wcześnie rano, czasami o czwartej, chociaż rzadko kładzie się spać przed północą. Jego dzień rozpoczyna się od kilkugodzinnej modlitwy i czytania Słowa Bożego. Żadne wołanie na śniadanie nie może przerwać jego modlitewnego oczekiwania na Pana. Przez cały dzień każda sprawa jest przynoszona przed Pana w modlitwie. Nie podejmuje żadnego działania, ani żadnej podróży bez modlitwy. Nigdy nie wychodzi z domu bez modlitwy, nie wchodzi do domu bez modlitwy, nigdy nie przyjmuje ani nie wypuszcza gościa bez modlitwy. Ten gorliwy i wytrwały duch modlitwy nie jest też nigdy odkładany na bok o żadnej porze dnia. Jego życie jest naprawdę życiem modlitwy. Dwadzieścia razy dziennie możesz usłyszeć jego słowa: módlmy się. I za każdym razem jest to modlitwa na kolanach. Jego pragnienia w modlitwie są bardzo żywe, wypływające jak potok, którego nie da się pomieścić w małych szczelinach ani zatrzymać jego energii w małych pęknięciach. Nic nie jest zmarnowane na kwiecisty język ani błahostki chwil. Jego modlitwy, chociaż dużo dłuższe niż jego listy, są takie jak zdania w jego liście, pod tym względem, że są rzeczowe, zaczynają się i kończą zdecydowanie i wyrażają głód. Nic dziwnego, że tyle osiąga. Jestem przekonany, że tajemnica tego leży w wielkiej żywotnej decyzji tego naprawdę wspaniałego życia modlitwy. Rok za rokiem jego siła jest taka sama. Wszyscy, którzy go znają, mogą wydać świadectwo o życiu, naturze i jakości jego modlitwy. On się nigdy nie męczy modlitwą. Ach, co za mąż modlitwy! Ach, co za modlitwy!
Stoję sam na górze Bożej, uciszony, aby słyszeć Jego głos. To miłość doprowadziła tę głodną duszę w miejsce wyraźnego widzenia. Jak wspaniale wśród tej boskiej ciszy oglądać piękno Boga. Czekać, aż spotka się głębia z głębią i miłość odsłoni swoje tajemnice. O błogosławione wyżyny społeczności z Bogiem, gdzie rządzi twórcza miłość i wytryskują strumienie niezawodnego uzdrowienia, aby pocieszać, wzmacniać i odkupić. Bolton. A my, będąc z Nim na Świętej Górze, usłyszeliśmy ten głos, który pochodził z nieba. drugi Piotra jeden osiemnaście.